Cześć, to Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do Reserved i będzie przegląd taki, jak Wy uwielbiacie, jak Wy polubiliście ostatnio. Będzie przegląd i mierzymy na żywo, bez przymierzalni. Także chodźcie, my już wchodzimy do środka. Jestem z moją tajną asystą Makły. No i super, fajnie. Ja się cieszę, że właśnie mogę mieć ten inny trochę przegląd niż zwykle. Pokazuję Wam płaszcz, który pokazywałam właśnie w poprzednim przeglądzie i mówiłam, że będziemy mierzyć go, także zobaczmy sobie jeszcze tylko składowo, jak on wygląda i za chwilkę zobaczymy, jak on wygląda na mnie. Ta podszewka po prostu jest prześliczna. No i szukam odpowiedniego rozmiaru. Standardowo emeczka, o, tutaj jest. No i ja już jestem ubrana w płaszczu. On tak wygląda. Słuchajcie, on ma obniżoną troszeczkę linię ramion, ale ogólnie mega komfortowy i fantastycznie się w nim czułam. Zobaczcie teraz na czapki i to też są czapki z dobrym składem. 99,99. Tutaj jest czarna, ale ja wezmę sobie kolorek brązowy. Mamy też do tego szalik. 169,99. Rękawiczki. 79, 70, 99 się rozpędziłam. No i dobra. I mierzymy. I to jest coś, co Makła uwielbia, czyli taki miejski look, po prostu codzienny. Codzienna stylizacja na co dzień. Jak to ja zagaduję tutaj moją tajną asystę. No i dobra, co my robimy? Mierzymy dalej. A dalej ponownie, można powiedzieć, troszeczkę będzie szaleństwa, ale pozwalajmy sobie, słuchajcie, bawimy się modą, pamiętajcie o tym. No najpierw patrzymy na cenę 399,99 i przymierzamy.
Niektórzy mawiają na te fasony, że to są takie szlafrokowe. No, można się tak poczuć, słuchajcie, można się tak poczuć, szczególnie, o właśnie jak to ja zrobiłam teraz, tak się obwiążemy. Koniecznie zostawcie jakiś ślad po sobie. Serduszko, łapeczka, udostępnienie, podbicie. Pamiętajcie, że dla mnie jest to sygnał, że Wam się podobają takie filmy. I wtedy ja mogę dla Was więcej takich właśnie tworzyć treści. Bo to Wy tutaj, wiecie, nadajecie ten pęd temu wszystkiemu. Ja oczywiście, wiadomo, uwielbiam, uwielbiam, kocham robić te przeglądy. Robię je z całego mojego serducha i wkładam w to wszystko mnóstwo energii. Ale Wy tak naprawdę dajecie mi tą siłę, moc, no i pokazujecie, co Wam się podoba. Kolejna rzecz. Fantastycznie, że jest odpinany tutaj ten kołnierz, futrzak, misiak. No i za chwilkę zobaczycie, jak to się prezentuje. A, jeszcze cena. 279,99, emeczka rozmiar. No i jeszcze jedna sprawa, jeżeli mnie nie subskrybujesz jeszcze, a jesteś właśnie w tym momencie filmu, to zachęcam Cię do subskrypcji, bo Ciebie to nic nie kosztuje. A ja czekam, słuchajcie, i marzę o tych 10 tysiącach. No i zobaczymy. Możecie obstawiać, kiedy uda mi się wbić te 10 tysięcy subskrypcji. Mam też mnóstwo pomysłów na moje filmy. Chciałabym też robić tutaj dla Was live'y, bo robię live'y często na Instagramie, ale chciałabym też tutaj właśnie robić live'y. Dawajcie mi znaki, dzielcie się tutaj swoimi pomysłami, możecie pisać te komentarze. Ja ogromnie, ogromnie się cieszę, jak właśnie widzę Was w komentarzach i wszystkie osoby, które tutaj piszą do mnie te komentarze, no to dziękuję i tulę Was bardzo, bardzo mocno ze wszystkich, wszystkich sił. Teraz pokazuję Wam sweterek cardigan. No ale dobra, my skupiamy się bardziej tutaj na okryciach wierzchnich. Kolejny płaszcz 329,99. Jak widzicie, ich kroje to są raczej takie klasyki. Ten się nie podobał mojej asyście. Oj, nie, nie, nie podobał jej się. Natomiast no, powiem Wam, że bardzo był przyjemny. Torebka 299,99. Jejku, jakie to milutkie, jak to fantastycznie wykonane. I ten kolor, no po prostu bomba.
Dobra, odwieszamy i co? Patrzymy dalej i mierzymy kolejne. Chodźcie, chodźcie. To już mierzyłam jakiś czas temu, ale wiecie, ja wiem, że wszyscy nie oglądają wszystkich przeglądów. 399,99. No i pomyślałam sobie, że jeszcze raz to założę. Zobaczcie, jakie to jest mięciutkie, milutkie, fantastyczna struktura. To nie wygląda tanio, nie wygląda tandetnie. Rewelacyjnie się w tym czułam. No ale, jak to makła, wy widzicie mnie, ja jestem po prostu w swoim żywiole. I teraz pokazuję Wam kurteczkę, kolorek, jejku, jaki śliczny. 259,99, bo ja wiem, że nie wszystkie dziewczyny wy lubicie płaszcze, no to dla Was zobaczcie, co tutaj jest. I też miękkie. Ja tak się, wiecie, tutaj odsuwam troszeczkę, tak jak zauważyliście, no bo tam wiadomo, chodzą osoby i tak dalej i nie chcemy tutaj nikomu przeszkadzać. Zapinana ta kurta pod szyję jest. Świetne kieszenie. No, dla mnie jest świetna. Nie byłabym <laughs> sobą, słuchajcie, gdybym, no właśnie, gdybym tego nie narzuciła na siebie. Wielki, wielki ptak. Tak mawia właśnie moja asysta. Ona mówi, że po prostu ja zawsze muszę na siebie jakiegoś wielkiego ptaka zarzucić. No ale futerko, no futerko być musi, słuchajcie, nie ma tak, żeby nie było futerka, więc mamy przepiękne futerko, oczywiście cieplutkie. Zerknijmy sobie jeszcze raz na cenę i mamy to 379,99, tak. Oczywiście zawsze to mówię, cena być musi. No dobrze, odwieszamy. I teraz chodźcie, chodźcie, coś Wam pokażę. Na jesień warto zaopatrzyć się w jakieś sneakersy. No i między innymi mamy coś takiego w kolorku karmelowym, fantastycznie wykonane, 199,99. Zobaczcie, jak one się prezentują. Rewelacyjnie wyglądają dziewczyny. Powiem Wam, no Jeżeli nie lubicie i niechętnie sięgacie po tego typu buty, to spróbujcie. Ja bardzo też lubię kowbojki, uwielbiam, uwielbiam kowbojki. Te troszeczkę ocieplane, zobaczcie, jak wyglądają. Świetne są, świetne są. No niestety nie mają zameczka. 359,99, taka ich cena. Chodźcie, chodźcie, pokażę Wam coś jeszcze, a to będzie petarda. Dwa w jednym, dziewczyny, jak któraś nie może się zdecydować, to zobaczcie, co tutaj jest. No proszę. Kożuszek 299,99, a z tej drugiej strony, bo tutaj mamy jedna strona, widzicie, a druga strona owieczko, baranek, no przepiękne, przepiękne to jest. I wtedy mamy dwa w jednym, rewelacja. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się przegląd podobał. Podobał się? Łapka do góry. Nie podobał się? Możecie się wyżyć i dać łapkę do dołu. Buziaki.